Już po raz trzeci Fundacja Udaru Mózgu uczestniczy w maratonie Łódź Dbam o Zdrowie. To bardzo ważne dla nas, abyśmy byli identyfikowani z aktywnością fizyczną, ważną dla pacjentów i ważną dla nas wszystkich, żebyśmy mogli pokazać, jak ważny jest sport, jak ważny jest ruch przede wszystkim.
Na naszym stoisku jest mnóstwo materiałów na temat udaru mózgu. Promujemy wiedzę na temat udaru i mamy nadzieję, że będziemy tą wiedzę tutaj rozpowszechniać. Stoisko naszej fundacji cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Co chwila ktoś do nas podchodzi, przekazujemy ulotki, informujemy. Cieszy nas też to, że nasze koszulki spotkały się z bardzo dużym zainteresowaniem i mam nadzieję, że dużo osób w nich pobiegnie. Doskonała okazja do tego, żeby mówić o problemie, jakim jest udar mózgu.
Wszystkie te broszury, które zostały przygotowane, cieszą się w zasadzie zawsze dużym powodzeniem.
Wspieramy i gorąco kibicujemy wszystkim inicjatywom Fundacji Udaru Mózgu. Jesteśmy tutaj właśnie dzisiaj razem z fundacją i prezentujemy program komputerowy wspierający domową rehabilitację. Do korzystania z programu wystarczy domowy komputer, kamera internetowa wbudowana lub zewnętrzna i z takim oprzyrządowaniem można już wykonywać ciekawe, różnorodne ćwiczenia samodzielnie w domu.
Cieszymy się bardzo, że nasze Centrum Rehabilitacji Ewenemet mogło być dziś tutaj w hali Atlas Arena i wspierać Fundację Udaru Mózgu. Serdecznie zapraszamy wszystkich do wspierania naszej wspólnej inicjatywy Zapobiegamy Udarom.
No, czujemy się lekko stresowani, ale chyba nastawieni pozytywnie, prawda? Damy radę. Musimy w godzinę obrócić, prawda?
Godzina musi być. Poniżej godziny, przepraszam.
Skończyć i przeżyć przede wszystkim.
Jest mi niezwykle przyjemnie po raz trzeci w imieniu Bayer Life Team przekazać darowiznę na rzecz Fundacji Udaru Mózgu. Brawo!
Proszę Państwa, brawa! Widzę, to jest pani, to jest zawodniczka wielkie, ogromne.
Jak wrażenia? Pierwszy raz.
Nie sądziłem, że przebiegnę w takim czasie.
Ja rewelacja.
Ja byłem pierwszy.
To jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że byłem pierwszy. Co roku jesteśmy lepsi po prostu.
Chcielibyśmy, żeby ten trzeci maraton nie był na pewno ostatnim, natomiast był tym momentem, po którym działania fundacji będą jeszcze bardziej rozwinięte, jeszcze bardziej poznawalne i widoczne na zewnątrz. Chcielibyśmy, żebyśmy byli identyfikowani z tymi chorymi, którym pomagamy i chcielibyśmy im pomagać w każdy możliwy sposób i liczymy, że przy wsparciu wszystkich ludzi dobrej woli tak się będzie działo.
Warto być z nami, warto biegać, warto pomagać, warto łączyć profilaktykę zdrowia z jednoczesnym pomaganiem.